Siemanko, z tej strony Kira, to pierwszy odcinek z FIFA trzynaście z trybu kariery. Zaczynamy karierę, ale zanim zaczniemy, chciałem powiedzieć kilka informacji na temat tej serii. Tak jak się was pytałem, jak chcecie, żeby wyglądały odcinki, jest pół głosów na robienie całych meczów, pół głosów na, na skróty, więc ja postanowiłem robić najciekawsze mecze będą całe, a i kilka meczów na pewno będzie symulowanych, kilka będzie skrótów, więc będzie trochę tego, trochę tego. Dla każdego będzie po troszku. Kim by tu zacząć jeszcze, szczerze mówiąc, nie wybrałem. Zaraz zobaczymy. <clears throat> Zastanawiałem się nad ligą włoską, a ligą angielską. Gdzie jest kurwa angielska? O, jest. Obok włoskiej. <clears throat> I teraz pytanie zasadnicze. Kim grać? Jak żyć, panie premierze? Jak żyć? Dobra, kim by tu zagrać? Jest tu kilka naprawdę klubów ciekawych do wspierania. Chociaż powiem wam, że Liga Włoska troszkę chyba jest dla mnie słabsza od angielskiej, jeżeli chodzi o ilość ciekawych meczów. Chociaż tych drużyn silnych jest tu jednak kilka, które będą na pewno walczyć o mistrzostwo. Ale w lidze angielskiej, moi drodzy, jest to samo. Jest Arsenal, jest Chelsea, Liverpool, Manchester City, United, co jeszcze tu będzie? No Tottenham może powalczy. Od razu w tym momencie straciłem jednego widza, jak powiedziałem, że Tottenham powalczy. Szczerze, nie wiem jeszcze. Myślałem nad Arsenalem. Wtedy tego jednego widza odzyskam. To by nie był zły pomysł. Arsenal od długiego czasu nie zdobył żadnych trofeów. To był naprawdę powrót na szczyt tego zasłużonego, dobrego klubu. Lecz ja osobiście bardziej kibicuję Liverpoolowi, który też nie zdobył już od jakiegoś czasu trofeów żadnych. Więc mam dylemat. Ale że jestem Polakiem, że w Arsenalu gra nasz Szczęsny, to zagram Arsenalem. Może w przyszłym sezonie przeniosę się do Liverpoolu, nie wiem, więc zaczynamy Ligę Angielską, pierwszy sezon, pierwszy odcinek FIFA trzynaście klubem Arsenal Londyn. Jeśli chodzi o trudność meczu, dajcie mi się rozegrać. Nie piszcie, że jestem lamą, bo jestem. <clears throat> Dajcie mi się po prostu trochę rozegrać. Zagrajmy na razie początkujący, później zmienimy zawodowca po dwóch, trzech meczach. Ja i tak poza nagraniami będę sobie trenował yy, na prywatnym, na, na prywatnym save'ie na zawodowcu, więc długość połowa będzie na cztery minuty, żeby jak będę nagrywał cały, cały mecz, żeby to nie było za długie.
A żeby się fajnie to oglądało. Dyscyplina finansowa luźna, waluta euro, stadion wiadomo, składy, domyślne niech będą. S C nie chce grać, rozrywki w pierwszym sezonie klubowe, tak, owszem, zagramy sobie od razu Ligę Mistrzów. What the kurwa? Co to za drużyna do tej Ligi Mistrzów się... Tottenham wypierdala, ja, ja tu chcę, ja tu chcę grać e, Arsenalem. Nie, nie chcę, kuźwa, przyciskiem się będą, tak? Arsenal za Tottenham, Tottenham, adios amigos z Ligi Mistrzów. Arsenal będzie starał się podbić Ligę Mistrzów. Ale ogólnie te, te drużyny tutaj są dosyć słabe. Kuźwa! Kurwa! No fuck! Tak. Ja już lamię podczas samej gry. Dem, dem, dem. Nie. No, teraz, teraz, zaakceptowałem. Więc <clears throat> Liga Mistrzów jest. Dobra, wróćmy jeszcze na chwilę. Jakby ktoś nie widział. Grupa A, Chelsea, Evian, Wolfsburg i chuj wie co. Grupa B, oczywiście my jako Arsenal, Aza, Ajax, Ajaccio, kurwa jego mać, Osasuna i Nets Breda, o ile dobrze się, dobrze kojarzę. Grupa C, Getafe, Beerschot, Hoffenheim i Moreira. <clears throat> Gdzie tu są w ogóle potęgi świat, europejskiej światowej piłki? No dobra, grupa D, Furt, Kopenhaga, Siena i Olhanense, o ile się nie mylę, norweska to jest, ale nie jestem pewien. Grupa E, Rapid, Granada, Kalmar, Saint-Étienne, grupa F, Alania, Tottenham, Valencia i Utrecht. Grupa G, Milan, Servette, Saint John's i Kubań. Kurwa jego mać, co to za drużyny? Grupa H, Southampton, Guimares, Atalanta i Freiburg. Boże. Ale dobra, zostawmy tak, tam będzie ciekawiej. Więc idziemy dalej, moi drodzy. Tu są domyślne składy. Imię i nazwisko. Nie tak większość wie już, jak się nazywam. Jeden niestety kurwa z polskich polityków ma takie samo nazwisko jak ja i żałuję, mam ochotę kurwę zabić. <clears throat> No ale to już... To już nie, nie, nie na dzisiejszy odcinek gadanie. Garnitur, dres, koszulek, krawat. Nie, kurwa, dres. Gdzie ja, kurwa? Nie wiem, czy na mnie, kurwa, garnitur wyszyli, kurwa, taką wielkość. Karnacja oliwkowa. Że kurwa what? Średnia. Sylwetka szczupły, zwykły, krępy, zwykła. Szczupły to na pewno kurwa nie jestem. sto trzydzieści kilo żywej wagi, ja pierdolę.
No, ale dobra. <clears throat> Kamiński poprowadzi klub Arsenal Londyn. Mam nadzieję, że nie, nie, nie spierdolę tego klubu. Stwórz nowy plik. No, zapiszemy sobie jako kariera YouTube'em. YouTube'em. Dobra. <clears throat> Przepraszam was, ale coś chyba mnie, coś mnie bierze. Wiem, jest środek lata, mnie coś bierze. Nie wiem, kaszel mam cały, cały czas. Pierwszy mecz widzę mamy z Majorką, później P S G i Estro. Estru, Estrojes, chuj wie, kurwa, dzikie węże. Co to ma być? Zobaczmy skład. Już już wiadomo, że mecz towarzyski z P S G będzie cały, a za chwilę mecz z Saragossą będzie symulacja. Zobaczmy, jak wygląda skład Arsenalu. Szczęsny, Sania, Kościelny. Kogo my tu mamy w ogóle na ławce? Mertesackera mamy na ławce. Tak wiem, niektórzy piszą, że nie jest na odpowiedniej pozycji, będą pisać, ale ja na to nie patrzę. To mnie się musi dobrze grać, a nie im. Kogo my to mamy w ogóle? Zaraz ustawimy tak ten skład Arsenalu, że Manchester, Chelsea i wszystkie, wszystkie drużyny będą się chować. Arszawin. Nie no, jego chyba nie będziemy brać. A może Arszawina? Dlaczego by nie? Arszawin na atak, Theo Walcott, Podolski. To by nie był, nie, nie jest, nie jest zły, zły wybór. Dobra, nie będę, nie będę siedział w patrzeniu składu jak jedna osoba, która to nagrywa. Więc wychodzimy stąd. Moi drodzy, <clears throat> zobaczmy cel w lidze. Cel w lidze będzie awans do Pucharu Mistrzów. Ja. Wygraj puchar, o jasne. Staram na to, przełożone spotkanie, przełożone, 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 przełożone. Puchar Mistrzów, wygra... Co kurwa? Ocipieli. Jebie mnie co Tottenham, że Tottenham chce Huntelaara. Właśnie, może jakiś transfer jeszcze na początek, bo my chyba budżet mamy ładny, ale dobra, dojdźmy do pierwszego meczu. Przecież tu tona kurwa informacji, w ogóle chuj wie, da co one mi. Prowadzenie kadry. Mam nadzieję, że mi nie dadzą jakiejś chujowej. <clears throat> Oferta transferowa. A ja ci powiem, odrzuć ofertę. Nie, dziękuję. Na razie nikogo nie sprzedaję, ja muszę ogarnąć, jak wygląda cały klub. Później poza odcinkami sobie ogarnę, kogo na transfery wystawić.
Kurwa jego mać. cztery miliony czterysta mi dajecie za niego. Wiesz co, wiecie co, zaakceptuję. cztery, cztery miliony się przydadzą, więc no, przydadzą się nam. Mamy dwadzieścia osiem milionów. A, dochodzimy już powoli do pierwszego. Rozmowę, który zakończyli fiaskiem, podobno zerwa negocjacji. I chuj wam w dupę, będziecie chcieli jakiś transfer ode mnie. Taki wał. Dobra, pierwszy mecz. <clears throat> Panie trenerze, chciałem, że dokona pan pewien raz. Nie, nie dam ci szans. Ale najpierw weźmiemy sobie transfery. Zobaczmy sobie ogólnie budżet, jakby dwadzieścia cztery miliony mamy na transfery, to nie jest dużo. To nie jest kurde dużo. To jest bardzo mało. Ogólnie bym z jakiegoś napastnika porządnego chciał tu ściągnąć, ale nie wiem, czy za kwotę dwudziestu czterech milionów kogokolwiek ściągnę. Tak, Messiego ściągnę, zapewne. Falcao trzydzieści i pół, Ibrahimowicz dwadzieścia trzy, Van Persie dwadzieścia sześć. No trochę nam <clears throat> niestety nie stać na Van Persiego, ale ja go odzyskam z powrotem do Arsenalu. Odejdziesz z Manchesteru, mój drogi. Może kiedyś. Edison Cavani, nie, dwadzieścia dziewięć i pół, Drog... Ale Drogba to już dziadek, to nie. Di Natale też. Dobra. Moi drodzy, napiszcie w komentarzach, jakiego napastnika byście widzieli w Arsenalu. To taki postaram się transfer zrobić. W tym momencie <clears throat> przejdźmy sobie do symulacji meczu Arsenal-Mallorca. Zacznijmy, zobaczmy. O, już jest jeden zero Podolski, piąta minuta meczu jest jeden zero dla Arsenalu, bardzo ładnie. Jest jeden jeden, Hemet, o już dwa jeden, Theo Walcott, brawo, brawo. Panowie, dlaczego strata, stracona bram, bramka? To ja nie wiem. Aha. Żółta kartka dla Andres Santosa, brawo Podolski, jest trzy jeden. No, może jednak Podolski tutaj coś zadziałał, że jest cztery jeden, brawo. No, moi drodzy, debiut marzenie, cztery jeden z Majorką. Chociaż Majorka to gdzie do Arsenalu. <clears throat> No i moi drodzy, otrzymaliśmy ofertę kupna następujących zawodników. Łukasz Fabiański. Kto chce Fabiańskiego? Southampton, tak? Hmm. Zaakceptować czy nie? Nie, zobaczmy drugą ofertę. Bakary Sagna, osiem i pół, na pewno to odrzucimy, bo Sani nie sprzedam.
dwa miliony siedemset, to byśmy mieli, kurde, już prawie kasę. <clears throat> I próbować byśmy mogli Van Persie'ego ściągać. Ale nie, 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 nie. Łukasz, zaraz wejdę, zerknę jeszcze, zobaczę na skład naszej drużyny. Czy będziemy, czy mamy w ogóle jeszcze jakiegoś bramkarza? Bo Fabiańskiego mamy tutaj, ale mamy słabego. Dobra, Fabiański, jeszcze masz szczęście, zostaniesz. <clears throat> Kurde, przepraszam was. A my w tym momencie zaczynamy mecz z Paris Saint-Germain, P S G kontra Arsenal. Piękny to może być mecz. Parc des Princes, mecz P S G Arsenal, zapraszam was. Mam nadzieję, że mój debiut jako, jako, jako menadżer nie poszedł na marne i w tym momencie drugi mecz też się uda nam wygrać. Chociaż, chociaż, kto wie. P S G ma dobrą ekipę. Wyjściowa jedenastka, oczywiście Ibra musi być, Thiago Silva, Maxwell, Sissoko. <clears throat> No, będzie ciekawe. Bardzo ciekawy mecz. Rozpoczęło się. Od razu już mamy piłkę, dosyć szybko ją straciliśmy. Wow, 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 wychodź, wychodź Szczęsny, brawo Szczęsny, brawo, brawo. Nie, jeszcze nie było spalonego, brak, był spalony chyba. Czy nie, nie, nie było spalonego, rzut rożny dla P S G, trzecia minuta meczu. P S G zaczęło z grubej rury, Szczęsny łap to, brawo. Spokojnie, spokojnie. Nie wiem, do kogo to było, ale no... Spokojnie uspokoję grę i będzie lepiej. Żeby już nie przegrywać od samego początku! Ulala. <clears throat> Teraz możemy sobie spokojnie rozegrać jakąś akcję. Powolutku, powolutku. Powoli, powoli, zaraz coś się spierdoli. Szybkie podania. Na jeden kontakt grane. Gra na jeden kontakt to jest coś, co lubię w Fifie. Nawet mi to dobrze wychodzi. Dośrodkowanie, ale za mocne, za mocne. Spróbujmy tą piłkę opanować. Dojdziesz, dojdziesz, Walcott. Nie doszedł Walcott. Szkoda. Szkoda. No trudno. Była nasza pierwsza akcja podbramkowa, pod bramką w ogóle P S G. No ale no trudno, nie wyszło. Tak jakbyśmy chcieli. <clears throat> Oj, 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 oj. No P S G póki co lekka przewaga, ale to tylko lekka, moi drodzy, zaraz się to zmieni. Tylko niech mi oddadzą piłkę. Panowie, panowie, ja wiem, że wygracie u siebie, ale ja... No właśnie. Lecimy. Mertesacker, wysuń do Podolskiego. Podolski dojdziesz, nie dojdziesz. Za mocno, za mocno, za mocno. Nie udało się dojść do tej piłki. Za dużo chyba błędów w obronie, ale dobra. Santi Cazorla. Arszawin. Od razu do Walcotta. Theo Walcott, pole karne, dośrodkowanie. I... I kurwa! Wcale to kurwa nie ma! Karny, karny, tak! Chyba Thiago Silva, tak, Thiago Silva, nie, czy była ręka albo rzut wolny. Bo nie widziałem, Łukasz Podolski. Czy będzie jeden zero dla Arsenalu? jeden zero, piękny strzał pod poprzeczkę, bramkarz bez szans. Fenomenalnie. W tym oto momencie prowadzimy jeden zero z P S G, chociaż... Chociaż, chociaż... Wolałbym tą bramkę strzelić z akcji niż z karnego, ale zawsze ważne, że bramka. Podolski, jego czwarta bramka w tym sezonie już, znaczy w tych meczach przedsezonowych. Bardzo dobrze, bardzo dobrze Łukasz. Mertesacker. Arteta. Theo Walcott. Nie mam jak tu zagrać. Zagrajmy... Ajajaj. Chciałem to trochę... Prze... prze... Za, za dobrze chciałem, za dobrze. Przekombinowałem tą akcję. W momencie to P S G atakuje. P S G to robi bardzo ładnie. Jest już pod moim polem karnym. No, no, no i co? Rzut, rzut wolny. Był już spalony. Na szczęście. Już się wystraszyłem, że może karny, ale... Tam chyba nie było z czego karne, karnego. Kurwa! Podolski, od razu Mertesacker. Zagranie do Podolskiego. Jesteśmy na wysokości pola karnego. Dośrodkowanie. Ale fatalne, fatalne. Tu nie ma, nie ma, nie ma w ogóle do kogo. Nie było w ogóle piłkarza Arsenalu w polu karnym. Więc ta akcja w ogóle nie wyszła. Dośrodkowanie może i ładne, ale niestety. Ale już mamy piłkę. Jesteśmy na razie na naszej połowie. Prawie pod bramką. Spokojnie, Theo Walcott. Do środka do Arszawina. Arszawin próbuje sam, ale nie. Wysuwa piłkę Theo Walcottowi, wysokość pola karnego, dośrodkowanie! Nie ma. Niestety P S G znowu wybija tą piłkę.
No, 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 trzeba zatrzymać ten atak, tak. Próbujmy od razu szybko do przodu zagrać. Nie, nie udało się. Chociaż jesteśmy przy piłce na, na połowie P S G. A Arszawin, gdybyś doszedł do tej piłki, to by było pięknie. Udało się, nie udało się. Koniec pierwszej połowy. Póki co w pierwszej połowie mało emocji, mało strzałów. jeden zero dla Arsenalu, gdyby nie rzut karny. Tutaj akcja jeszcze była P S G. No powiem wam, że nie jest tak jakbym chciał, nie gra się tak łatwo jakbym chciał. Zobaczymy co będzie w drugiej połowie. Spokojnie rozegrać piłkę, poszanujmy tą piłkę, żeby jej szybko nie stracić, bo P S G potrafi bardzo szybko przedostać się pod nasze pole karne. Theo Walcott znowu jest na wysokości pola karnego. Dośrodkowanie, ale fatalne, nikogo nie było w polu karnym. Od razu próba ślizgiem odebrania tej piłki, ale nie, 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 nie udana. Tutaj może się uda, nie. Myślałem, się uda zablokować to podanie, ale bez najmniejszych szans. No i właśnie, właśnie, o, jesteśmy przy piłce. Udało się nam piłkę szybko odebrać. Santi Cazorla, szybki kontratak Arsenalu. Dwóch, trzech piłkarzy na trzech piłkarzy P S G. Zobaczymy, czy się uda. Cazorla! Granie w pole karne, ale niestety nie, nie, nie. To nie o to chodziło, to nie tak miało być. Miało to wyglądać zupełnie inaczej. No i teraz szybka, kolejna akcja P S G. Gameiro. Czy nie było spalonego? Nie, nie było. Nie było spalonego, nie było faulu! To gdzie ty żeś kurwa tą piłkę podał? Lavezzi, z Lavezzi wchodzi, wchodzi Gameiro. Znaczy kurwa, co ja pierdolę, na odwrót. Sorry moi drodzy, jak coś dzisiaj taki zły dzień. Ale dobra, zobaczmy co wyjdzie. Arszawin. Usunięcie piłki, Santi Cazorla dojdzie, dojdzie. Próba zagrania tej piłki nie wyszło, gdyby to się udało zagrać. Teraz szybki kontratak P S G. Już Lavezzi chciał, chciał. Próbował do tej piłki dojść, ale nie udało mu się na szczęście. Theo Walcott znowu. Spokojnie, nie ma do kogo zagrać. Santi Cazorla. Do Walcotta. Walcott odgrywa z powrotem piłkę do Cazorli, ale on dochodzi. I teraz pytanie... Tak, rzut z autu dla P S G. Chociaż ten aut tak średnio wykonany przez P S G. Mamy piłkę! Arszawin! Broni bramkarz. No to był chyba nasz pierwszy strzał w tym meczu. Taki, taki porządny. Arteta. Czy zdecyduje się na strzał?
Nie, Theo Walcott. Jakby to rozegrać tutaj. Wysokość pola karnego, dośrodkowanie, ale tylko rzut rożny. Tylko i aż rzut rożny. Santi Cazorla z rzutu rożnego. Aj, gdyby tam doszedł, doszedł któryś z piłkarzy Arsenalu. A teraz Arsenal ma chwilę, chwilę przewagi w tym meczu. Znowu Arteta. Decyduje się na strzał, ale strzał zablokowany. Jeszcze raz odebrana piłka przez piłkarza Arsenalu. Wilshere, Wilshere! Pole karne, strzał obok bramki. Mogło być tak pięknie. Mógł zagrywać, ale no niestety. Ale nie jest źle, nie jest źle. Prowadzimy jeden zero, mamy lekką przewagę nad P S G w tym momencie. Arteta. Theo Walcott, znowu jesteśmy na skrzydle, znowu na wysokości pola karnego. Zagranie do Artety, wysunięcie przez pole karne, Wilshere! Będzie rzut rożny, jeszcze będzie rzut rożny dla Arsenalu. Znowu Santi Cazorla, znowu jesteśmy w narożniku boiska. Dośrodkowanie i... Co to kurwa było? Przecież niepilnowany był, no to powinna być kurwa bramka Theo Walcott! I piękny gol i mamy dwa do zera! Fenomenalny strzał Theo Walcotta. To jest, to jest po prostu coś, co kocham. Kochamy w piłce nożnej. Strzał z około dwudziestego metra boiska.
Et but
Fenomenalny strzał, fenomenalna bramka Theo Walcotta.
quatre-vingt-septième minute, numéro quatre.
I najprawdopodobniej Arsenal w tym momencie przypieczętował sobie zwycięstwo. Jeszcze, jeszcze Cazorla walczy. No nie udało się tej piłki jednak opanować, nie udało się jej na tyle, na tyle szybko do niej dojść, żeby wyprowadzić jakiś szybki kontratak. Może teraz tu Lavezzi walczy, walczy jeszcze, jeszcze P S G nie poddaje się. Ale piękny, piękny ślizg i rzut rożny dla P S G. Ja oczywiście bez zmian żadnych chodziło. To jest u mnie norma i obok bramki. Kto to strzelał? Czyżby bramkarz? Ojej, jaki głupi błąd! Wychodzi Szczęsny, brawo, brawo. Ten błąd mógł nas drogo kosztować, ale w tym momencie kończymy mecz z wynikiem dwa do zera. Bramki Podolskiego z rzutu karnego i Theo Walcotta.
Merci d'avoir fait le déplacement si nombreux.
Piękne zwycięstwo, chociaż nie przyszło tak łatwo nam.
Nous vous rappelons que la sculpture sur glace
Mam nadzieję, że następne mecze przyjdą nam dużo łatwiej do zwycięstwa.
dès la semaine prochaine. Venez nombreux.
Piłkarzem meczu Mikel Arteta i Theo Walcott w naszej drużynie, a P S G Sirigu. No ale bardzo słabo ocena, sześć i pół, Lavezzi razem cztery jeden, fatalne oceny. Piłkarze P S G i udaje nam się wygrać dwa do zera. Więc moi drodzy, zobaczmy sobie teraz następny mecz towarzyski.
Mecz towarzyski z klubem... Zaraz się dowiemy. Symulacja Strues, Troyes, kurwa Liga Francuska. Tyle tylko mogę powiedzieć. Dobrze, obejrzyjmy sobie mecz towarzyski. Podolski już strzela bramkę w czwartej minucie na jeden zero dla nas, brawo. Już jest dwa zero, Mertesacker. Żółta kartka dla Sakali w dwudziestej drugiej minucie. Koniec pierwszej połowy, już jest trzy zero. Na dzień dobry, czterdziesta ósma minuta Santi Cazorla, sześćdziesiąta minuta Mertesacker. Czerwona kartka dla Sakali. Za dużo się tu dzieje, Podolski strzela na pięć zero. W międzyczasie jeszcze Mertesacker strzelił drugą bramkę. I ja nie zdążyłem komentować, a wygraliśmy pięć zero. No. Póki co widzę, skład gra bardzo dobrze, więc moi drodzy, przysymulujmy sobie do meczu pierwszego, czyli z Sunderlandem, który będzie w następnym odcinku to będzie mecz symulacja, a później główne danie, czyli mecz z Liverpoolem. Druga kolejka Ligi Angielskiej będzie mecz Arsenal-Liverpool. W ogóle, moi drodzy, zaraz zobaczymy sobie, jak wygląda, jak wygląda ogólnie kalendarz naszych rozgrywek. Mecz z Sunderlandem, później mamy na wyjeździe Liverpool, to będzie w następnym odcinku, później będziemy mieli mecz ze Stoke City i Liga Mistrzów. Liga Mistrzów, wszystkie mecze będą na żywo rozgrywane. Później wracamy do ligi, gramy z Southamptonem i Manchester City, później kolejny mecz w całości pokazywany. Później znowu mecz w całości pokazywany z Nets Nagbreda's. Chociaż jeszcze nie wiem, bo później będzie Chelsea w lidze, więc to już od was będzie zależało, z kim będziemy, będzie pokazywany mecz w całości. Może będą skróty któregoś z tych meczów. Oferta transferowa za Wojciecha Szczęsnego. Sevilla za piętnaście i pół miliona chce kupić Wojtka, ale nie, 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 nie. To od razu odrzucamy. Chociaż bramkarz lepszy by się przydał, wiecie? Ale to się pomyśli później. Więc dobrze, moi drodzy, dochodzimy już powoli do meczu z Sunderlandem. Jeszcze oferta za Oliviera Giroud, którą też odrzucamy. Centra State Reims chce go kupić, ale my to odrzucamy, więc moi drodzy, ja się z wami tutaj żegnam. W następnym odcinku zobaczycie mecz symulowany z Sunderlandem i mecz drugiej kolejki Ligi Angielskiej z Liverpoolem, więc trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!